Tak, nominacje w paleniu gumy na Facebooku. No to co, spróbujmy palić gumę.
Opowiem wam historię z mego życia, mały epizod wyjdzie dziś z ukrycia. Cztery kobiety, które wiele dla mnie znaczą. Odkrywam karty, niech wszyscy to zobaczą. Cztery osiemnastki tylko w moim samochodzie. To jest teraz trendy, to jest teraz modzie. Cztery osiemnastki tylko w mojej furze. Lubię być na dole, kiedy ja na górze. Pierwsza była zacna szprycha jak ta lala, kiedy szła bulwarem, całkiem doskonała. Druga była ciemna, choć nie na umyśle, lubię czarne laski, o niej właśnie myślę.
Chyba tyle wystarczy. No co, buraki, za to kurwa, żeście mnie namówili.
Cztery osiemnastki tylko w moim samochodzie, to jest teraz trendy, to jest teraz modzie.
Więc tak, nominuję Mruczka, nominuję młodego
Cztery osiemnastki tylko w mojej furze, lubię być na dole, kiedy ja na górze.
i na ciebie, <laughs> Nerka. To mnie stary najbardziej ciekawi, co zrobisz.
Cztery osiemnastki tylko w moim samochodzie, to jest teraz trendy, to jest teraz modzie.
Dobra, to powodzenia i trzymajcie się tam jakoś.
Cztery osiemnastki tylko w mojej furze, lubię być na dole, kiedy ja na górze. Trzecia zawadiacka, fajne ma co nieco, wszyscy goście z miasta na tę pannę lecą.